Siemano, witam Was z miejsca, w którym miał wylądować bohater dzisiejszego odcinka. A jest to nie byle jakie auto, bo można powiedzieć, że to jest taki złoty graal, który nam się trafił na kasacji pojazdów w firmie Panta. Auto, które stało ponad dziewięć lat pod blokiem i poprzedni właściciel stwierdził, że chce się, krótko mówiąc, go pozbyć. I można powiedzieć, że dokładnie sekundy przed kasacją udało mi się to auto uratować. Więc w tym materiale misja poboczna, gdzie zobaczycie, co udało się tak naprawdę z tej fury wykrzesać i jaki jest dalszy plan na to auto. Lecimy.
Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lolliver King, but they're not aware of it. forty dollars to show money, that's what they stole from me. Blow it all bowling, guess I roll funny. Go find me a snow bunny, ask if this cold world's making the nose run.
Jak widać na załączonym obrazku, obok mnie stoi Nissan S trzynaście. Ten kon-, ten konkretnie egzemplarz jest z dziewięćdziesiątego, o mam tutaj ściągawkę na błotniku, z dziewięćdziesiątego drugiego roku i jest to, jak to na Europę bywało, jeden osiem benzyna. Więc, y, otwieramy maskę i zobaczymy, co nas tam spotka i odpalamy.
Pierwsza ciekawostka, e, maska z laminatu.
Tak. Ale
Tu był już tuning robiony.
y, przytrzymaj, bo trzeba iść, po, trzeba iść pod driftową podpórkę.
Trzymam pod driftową podbórkę, a w międzyczasie możecie zobaczyć, co tu się dzieje na podszybiu. Jak rozmawiałem z właścicielem, no to auto generalnie stoi, w sensie nie jeździ od dwa tysiące piętnastego roku. Mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Trochę postało.
Nie ma gdzie. Niedobrze. Czekaj, trzeba zro-, trzeba zrobić to.
A tu? Zobacz, jakbyś tu wsadził. I wtedy...
Laminat trzeszczy.
O, no i o.
Jest. Wersja z klimatyzacją. Ojej. Tu pająki mieszkają.
No, generalnie jak powiedziałem paru osobom, podzieliłem się informacją, że taka fura przyjechała, no to oni powiedzieli, że to w ogóle jest coś niesamowitego, bo tych aut na rynku jest mega mało. Nie wiemy, w jakim stanie jest karoseria jakby pod spodem, ale z zewnątrz no nie jest bardzo źle, nie jest bardzo źle. No, są jakieś wykwity korozji, wiadomo. No ale to jest japońskie auto, to tego zacznijmy. Ale co jest fajne, jest kompletne. To jest duża, duża sprawa.
Dobra, trzeba odpalić ten kompresor, trochę tu przedmuchać, bo tu kurde pajęczyny wszędzie wiszą.
Tak wygląda kluczyk. I jak Kamil mi go na początku pokazał, to myślałem, że to jest bryloczek jakiś, że ktoś miał taki, jakiś po prostu bryloczek, nie? A co jest najlepsze, to jest pilot. Tylko to jest pilot, tylko że no trochę się, nie wiem, no spuch, pewnie bateria wylała albo coś w tym stylu, no ale generalnie <laughs> tak wygląda.
Wyciągam cewkę zapłonową. Cewki tak naprawdę, żeby zobaczyć, w jakiej kondycji są świece zapłonowe. I czy w ogóle jest szansa, żeby na tych świecach, e, chciał nam odpalić.
Odpalamy?
Ja, na razie mierzymy kompresję.
Chyba dobrze, nie?
No.
czternaście prawie.
Ło!
Już ci...
Dobra.
Ile?
trzynaście. czternaście. Dobra. jedenaście i pół.
Aha, pokazywałeś?
Co? Szybkie lampy?
No.
Pokazywałem, pokazywałem, nie.
Widziałeś to? No zobaczcie, też to jest.
For speed.
To Need for Speed to jest chyba pierwsza, pierwsza wersja Need for Speeda. No, lampy seksu i biznesu.
O, o kurde. Ale głośniki to jakieś.
Panie.
Kurde.
Wiesz, jaki to robiło przeciąg? Jest koło zapasowe? Jest seryjna. Seryjna felga. Na zapas. Ze ślimaczkiem, patrz.
Ale to... Co to jest?
To jest domek.
Ile, ile tu siedziałeś?
<laughs>
Kolego!
O!
Oh yeah.
Tak jest. To mi się podoba.
A wiesz, jak to w nocy musi robić?
Nie?
O panie.
Jeszcze jak te chromy odbijają.
Uff.
O!
Gram na Nissanie.
A on tu jęczy pod maską.
Klapy tak chodzą w kombajnie.
Two hours later.
O! O panie, sucho.
Sahara!
O Boże.
<laughs> Jaka, jaka reakcja. O kurde, ty faktycznie.
O, z przodu, z przodu też się światło świecą. No nie. Za gruby pindol.
Kamil ma problem. Na starą Azjatkę cię wzięło.
Ta!
To jest w sumie podobny rocznik jak Kamil.
Słoń tu wejdzie?
Lać ci do tego, a ty będziesz słonia tam? Takie perpetuum mobile?
Straight from the middle, it's lit like a rocket. Give me a bit, I'm a bit, I'm a rocket. Feeling like Rocky, fit in my pockets. Bipolar man, humble and cocky. They try to copy, give me the money. I need my greens like it's broccoli. I ain't trying to ball on the budget. Man, I got drip like a hole in the bucket.
Pusto.
Pull up with a coupe, they wish they were driving. I'm just trying to get myself to the top.
Nie, nie świeci.
Seeing myself getting top in the parking lot.
Nie.
Jest tylko dwanaście volt. Nie zabije cię to.
Ja wiem, że mnie nie zabije, ale to jest odruch automatyczny.
Dawaj. Działa. Pilot nie reaguje w ogóle.
Działa.
Dobra. Czyli pilot, pilot nam nic nie robi. Wolniej się nie da?
Nie.
Spróbuj.
Nic.
<laughs> Wyrwiesz to zaraz.
Puść, puść. Teraz.
What? Bu, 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 bu.
No, trzeba było puknąć parę razy ręką i się w końcu... Taka jedna dźwigienka, która blokuje ten yy, rygiel. To powoduje, że jak się zamkniemy w środku, no to nie otwierają się drzwi i nie chciało ten mechanizm puścić i nie chciał się zamek otworzyć. W końcu, w końcu się ruszyło.
Nabroił. Ten mały tutaj dzyndzel.
Ten o, ten.
Blower motor, air condition, wiper.
Ten o. A ten już wątpił. Drzwi nas, drzwi nas pokonają.
No ja już chciałem, już chciałem do domu, chciałem wyrwać.
A.
Wyłącz światła!
Kurde, nie wiedziałem, że to taki automat na głos nawet działa.
Jak ten, Michael Knight to był. Miał auto takie podobne w sumie.
Spróbuj nim zakręcić.
Pociąg jedziesz?
Dobra.
Teraz widzimy przebieg i przebieg w tym oto aucie mamy sto siedemdziesiąt tysięcy sto osiemnaście kilometrów.
I, idealny pod sprzedaż.
Idealny po sprzedaż. Tak.
Dobry, słucham.
Dzień dobry, witam. Dzwonię z takim pytaniem, bo próbujemy odpalić tutaj samochód. Chcemy go ożywić i no jest, najwidoczniej jest jakaś blokada. Czy, czy pan by mógł nam powiedzieć, jak odpalić ten samochód?
A, to teraz sobie przypomnę, z lewej strony pod kierownicą jest takie uziemienie.
Uziemienie.
E, trzeba w to wcisnąć śrubkę i może zapali zapłon.
Aha, ale to jest pod kierownicą, tak? Zobaczymy. No dobra, dobra, czyli po, krótko mówiąc pod kokpitem dwie śrubki spróbować złączyć.
Mhm.
Jasne. Dobra, to dziękuję za informację i pozdrawiam. A co on powinien teraz zapłon zapa- zapalić, jak, jak będziesz ty coś wciskał?
Tak, to są takie kurde zabezpieczenia z lat z tych, z lat, ta,
dziewięćdziesiątych? Czy pasowałoby?
które kurde nigdy nie działały.
No, nie powiedziałbym. <laughs>
No właśnie, znaczy inaczej, one nigdy nie działały tak, jak działać powinny. Bo widziałem po tym, po, po tych napięciach, które, które tam dochodziły, bo miałem tam jest opis przekaźników i podłączyłem to na krótko, to on powinien zapalić.
No.
A nie chciał, więc stwierdziłem, że gdzieś coś kurde jest. Pytanie, czy pompa paliwa zadziała.
No to co, ja będę patrzał. Sika?
Mamy napięcie na ten.
To zupy brakuje.
Na fuel pump.
Jest?
Tak, jest bezpiecznik, jest napięcie. Pojawiło się teraz wszędzie, ładnie prąd się nam pojawił. Tak, tylko że pompa nie działa.
To jakie zaśniedziałe to jest?
To musisz, po, musisz powiedzieć, Kamil.
No tak, no to jest właśnie działa tak, że o ból głowy. Panie.
O, teraz to było widać.
Matko Bosko.
Tak, tak to nie zadziała.
Co to się stanęło?
No Boże, ile tu jest wody.
Wiesz co, a jak nawet, nawet jak ta pompa nie, nie ten, nie będzie żyła, to trzeba kupić wtedy, zamówię najtańszą pompę Volkswagenową. Ona kosztuje, to taką do, zwykłą do pomp paliwa.
Taką, no.
Ona jest, ona kosztuje trzydzieści czterdzieści złotych. I po prostu trzeba... Teraz się może światami pobawić, bo to sobie, pobawi, to sobie włączę ten. A, a, a to sobie, to sobie włączę ak akumulator do, do ładowania. Włącz kierunki. No działa. Działa. O, na środku.
Na blendzie.
Nie!
Na blendzie jest wsteczny.
A! A tylko jeden. A i tak. A działały dwa światła.
No działały, nie?
A to ja stopy zapalę. No panie. Teraz to jakby odlatywał.
The next day.
Co zrobiłem? Dostałem się do pompy paliwa, która jest z tyłu w zbiorniku. Wyjąłem ją. Pompa paliwa nie nadawała się do dalszego użytku, bo podłączałem ją na krótko i nawet nie chciała, nie chciała się odezwać. Więc została założona nowa. Został też do, poprowadzony prąd do pompy, bo no niestety w kostce, którą, gdzie powinien być prąd do pompy paliwa, piny są tak zaśniedziałe, więc nie chcemy poświęcać jakoś tak dużo czasu i żeby to naprawić tą wiązkę, i tak na szybko został puszczony o taki długi kabelek, który idzie stąd bez bezpiecznika od pompy paliwa, idzie sobie przez całe auto i jest, i idzie do pompy. No i teraz jest to zmontowane i pompa działa, paliwo dochodzi do filtra. Zmieniłem też te dwa przewody, bo niestety zostały nadgryzione zębem czasu i ciekło. Tak było psss, więc trzeba było założyć. Jest założony inny akumulator z kompota, więc podłączamy duży akumulator drugi, bo obstawiam, że ten raczej nie wytrzyma długich prób kręcenia. No i próbujemy uruchomić tego klasyka driftu.
Bydlaka.
No przecież mówię ci, że Kamil odpalał, jak ciebie nie było.
Nie odpalałem.
Myślisz, myślisz, że Kamil by wytrzymał, żeby do jakiegoś odcinka
Ja już jestem tak zmieszany, że ja nie wiem,
nie
Nie, odp-
co ja
odpalić auta?
nie odpalałem. Nie odpalałem.
Z ręką na sercu.
Tak, nie odpalałem. Sprawdzałem tylko, czy jest iskra, ale nie odpalałem. Mieliśmy nagrywać to w piątek, ale Daniel oczywiście nie mógł. Musiałem wytrzymać weekend.
No. A wiesz, wiesz, wiesz jak Kamil wyglądał?
No cały.
Wiesz jak Kamil wyglądał przez ten weekend? Jak ten Pablo Escobar, wiesz.
Odpali czy nie odpali? Dobra, podejmij, podejmij próbę.
O!
Dobra. Ma chęć. Dobrze.
Ja już myślałem, że pyknie.
Ja też. Ale ty, no kurde. Generalnie to tak już jakby chciał.
No, już tak brakowało tam.
Ale coś słyszę, że coś tak czuję, że tłumik jest trochę dziurawy chyba już. Będzie, będzie gadał. Jadę!
No.
Jak pół marchewy taki. Ty, chodzi. Chodzi do wolnych. Półtorej tysiąca ma.
Ma gdzieś nieszczelności przy dolocie.
Oj, oj, oj.
Zobacz, zobacz. Zobacz, co tam się dzieje.
No widzę właśnie.
Daniel, chodź zobacz. Skaczę.
Nie widzę. Tutaj? O.
Naprawdę go nie odpalałem.
Teraz to wiesz, to teraz wygląda tak kurde, wiesz.
Trochę ci nie wierzę, wiesz?
A Kamil cały, cały weekend na wiesz, na kanapie. Odpalił. Jeżeli dziewięć lat temu był problem z odpaleniem, to po prostu znaczy, że nie było Kamila przy tym aucie.
No, trzeba sprawdzić, dlaczego nie chodzi na jeden garncz. Bo kompresję mamy, bo mierzyliśmy, więc kompresja jest ok. Eee, więc albo może być uszkodzona świeca zapłonowa, albo cewka. Więc teraz trzeba sprawdzić, który z elementów jest uszkodzony, panie kolego. A najprostszą metodą, żeby to sprawdzić, jest podmianka. Bo dalej nam nie chodzi na drugim cylindrze, więc teraz dostał używaną świecę zapłonową z Subaru, zapasową.
Uuu, uuu, panie.
Gwintami pasuje. W sumie lata podobne produkcji silników, więc trzeba...
Ale to plus dziesięć koni minimum.
Więc albo to jest świeca uszkodzona, albo gdzieś niestety wiązka elektryczna przegnita. Zaraz zobaczymy.
Jedziemy. Kamilu!
Pal go.
Pal go, pakuj się. Kamil dzisiaj będzie naszym kierow kierowcą teamowym.
Trzeba, trzeba zobaczyć, czy w ogóle hamulce są jakieś.
Ja tam, po co komu hamulce? Nie widziałeś, jak się jeździ bez hamulca?
Weź mu tam ten.
Weź mu tamten. E.
Pomóż.
Kolego, wstajemy! Halo! A! A! Jedzie!
O, te światła, kurde, to mi się podoba.
Otwieraj, otwieraj szlaban. Nie no, no nigdy nie jeździłem Nissanem. No nie ma pełnej mocy, to na pewno, bo samochód stał dziewięć lat, ale tak fajnie, że fajnie, że udało się go odpalić. Jeszcze jakby były hamulce, to można było coś bardziej pojeździć, ale mogę powiedzieć, że jeździłem Nissanem S trzynaście. Nawet zamieliłem kołami z tyłu, ale więcej nie da rady. <laughs> Za mało mocy.
Dotyk Kamila zadziałał. <laughs> Kolejne auto żyło, które miało nie ożyć. E, więc co? Umyjemy furę pewnie i teraz zaczyna się gonitwa myśli w głowie. Miało być na sprzedaż. No ale z drugiej strony, no, no szkoda, no kiedy takie auto drugie się pojawi? No ale z drugiej strony są kolejne auta rozpoczęte, nieskończone. I się zaczyna bitwa myśli.
No tak. No bo to Nissan.
No to Nissan. No ale to nie Nissan, no to chyba unikatowe auto generalnie.
Tak, to prawda.
No. E, tak więc my idziemy spać i się zastanawiać, co dalej.
Oh my God, I'm just playing with them now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I can't respect it, I'm in the gym, but I am not flexing. Came from a Ford, I'm needing a Lexus. Shooting like Luka, I told him I'm next, shit. Oh my God, I'm just playing with them now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I can't respect it, I'm in the gym, but I am not flexing.
Nawet to są świece zapasowe, to
Słuchajcie, moja przygoda z Nissanem się kończy.
Tak.
E, jakoś tydzień temu nagrałem na Instagramie po prostu rolkę z tym autem, Insta Stories w sumie.
Jak to mój kolega powiedział, że on ma, te silniki mają w znaczeniu śmierć, więc one, one, dłu- one długo nie...
E, I pokazałem wam, że jest taki samochód i no szczerze mówiąc, że ja się nim nie zaopiekuję i może ktoś z was, z widzów by chciał.
<laughs> Tak.
Dostałem mega, naprawdę mega dużo wiadomości.
Da, tam na dole jest. Jak się dobrze przyjrzysz, to je widać.
No i sytuacja jest taka, że od tamtego czasu minął tydzień i auto zmieni właściciela tak naprawdę, więc będzie z tego projekt, krótko mówiąc.
Tam jest schowane. Tam, tam, tam. Jak odpali, to, to coś tutaj dmucha, nie? Tylko że no nie ma, nie ma rury.
Bierzesz?
Czy ty będziesz tęsknił za tym Nissanem?
Oczywiście, że tak.
No.
Dzięki temu samochodowi mogę powiedzieć, że jeździłem Nissanem.
O.
Bo nigdy wcześniej Nissanem nie jeździłem, żadnym. Ani S trzynaście, ani S czternaście, ani S piętnaście.
Wiedziałeś coś kiedyś, wiedziałem, że tutaj kiedyś przyjadę.
Poznajcie nowego właściciela, Hubert.
Siemanko.
Szczęśliwy nabywca?
No raczej tak.
Raczej, <laughs> raczej tak.
To się okaże.
Się okaże po miesiącach pracy, czy będzie szczęśliwy jeszcze. Nie, no ale generalnie, jakbyś mógł powiedzieć w dwóch, trzech słowach naszym widzom, jaki masz plan na ten oto pojazd?
No drift car na pewno, no nie? Tylko coś takiego ze stylem.
Ze stylem.
Tak jest, no. Na glebce, na dobrym kole.
Na dobrym kole.
Tak jest.
Przewidywany czas operacyjny?
Trzy lata.
Trzy lata.
<laughs>
Nie no spoko, no to jest szczera odpowiedź, tak?
Trzy lata, no.
Więc słuchajcie, jakbyście chcieli zobaczyć, jak ten projekt powstaje, to możemy twojego Instagrama podać?
Tak, no.
To proszę bardzo.
Daber, daberek. Daber, podłoga, daberek.
Będzie to napis.
No.
Możecie śledzić dalszy los tego projektu, a my się też umówiliśmy wspólnie, że jak będzie już ten moment, że będzie działać, jeździć, to będę mógł się nawet przejechać. Więc będziecie mogli zobaczyć, jak to auto
I kleimy parki za dziewięć dwa.
i kleimy, tak, kleimy parki za dziewięć dwa. Fajnie.
Nasi tu byli. A szpachli tam nie ma jakiejś?
Fura pojechała w świat, a ja wam tylko powiem, no że oczywiście nie będę ukrywał, bo to i tak będzie, będzie pewnie... To jak to ładnie powiedzieć? Pewnie powiedzą Janusze, że w chuj hajsu, kurwa, zarobione jest.
No.
Trzeba im to wytłumaczyć, że tak. Fura pojechała w świat, nie będę ukrywał, ale cały zysk z tego projektu, który, no wiadomo jest, no fura została skasowana, auto zostało sprzedane, ale i tak nie za najwyższą cenę, jaka była podawana, ponieważ e, idea na to auto jest takie, że to ma dalej jeździć i to był mój główny priorytet, nie pieniądze. Aczkolwiek pieniądze też zostały zarobione i te pieniądze oczywiście zostaną, zostaną zainwestowane, jak każdy już pewnie wie gdzie. B M W dziewięćdziesiąt dwa, zapraszamy. Worek pieniędzy. <laughs> Idziemy go wrzucić tam.
O, zobaczcie. Tutaj stał Nissan. Jak widać, jeszcze trochę po nim zostało.